Siemanko. Cieszę się, że jesteś ze mną dalej po tym dosyć grubym wprowadzeniu do serii.
Więcej mniej.
Dzisiaj na początek pociągniemy nieco dalej temat shit testów. Powiedzieliśmy już sobie, dlaczego one się pojawiają i czemu służą. Że mają sprawdzić, czy jesteś tą nienaruszalną skałą na środku szalejącego morza. Ale na tę chwilę dosyć z metafizycznymi pierdołami i przechodzimy do konkretów. Przykładem takiego pytania, które można by skategoryzować jako shit test, może być na przykład: a ile już lasek wyrwałeś na ten tekst? I w momencie, jak ona ci zadaje takie pytanie, to w związku z tym, co już powiedziałem w poprzednim odcinku, ona nie rzuca wyzwań byle komu, a jedynie komuś, kto wpadł jej w oko, to uwierz, że ona w tym momencie ci kibicuje, żebyś ten shit test zdał. Ona w tej chwili w umyśle zaciska kciuki i ma nadzieję, że odpowiesz czymś sensownym, <laughs> sensownym dla niej, bo męska logika, a kobieca logika to jednak jest troszeczkę co innego. I w zależności od tego, jak ty na ten shit test zareagujesz, to albo twój tak zwany poziom attraction, czyli nazwijmy to pożądania, będziemy często używać tego pojęcia, u niej wzrośnie, zmaleje albo pozostanie bez zmian. Ona ci kibicuje, ale to, czy zdasz, zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Jeżeli wystarczająco mocno jej się na pierwszy rzut oka podobasz, to może odpuści ci to, że zawalisz jeden czy dwa testy, ale nie więcej. To jest właśnie to, co się nazywa flirtowaniem. I jak spotykają się dwie osoby, które potrafią flirtować, to wtedy jest takie porozumienie, takie poczucie, że obydwoje umiecie grać w tę grę. W momencie, gdy dziewczyna rzuca ci shit test i ty go zdajesz, to ona ma takie: okej, gramy dalej. Ale jeżeli nie zdasz, to jest: o Jezu, znowu jakiś zjeb. I wtedy pojawia się w głowie to magiczne pytanie, gdzie ci mężczyźni? Bo tak bardzo się postarałam, umalowałam, ubrałam w najładniejsze ciuchy i przyszłam do tego klubu i nie ma tu nikogo, kto by potrafił mnie wyrwać. Wróćmy do tego przykładu shit testu, który podałem wcześniej. A, dużo już lasek wyrwałeś na ten tekst? Ona może zapytać, na co tak zwany dobry chłopak mógłby powiedzieć: wyrwać? Ja nikogo nie podrywam, daj spokój, za kogo ty mnie masz. A ktoś, kto ma choćby odrobinę pojęcia w temacie i potrafi zauważyć w tym shit test, mógłby na przykład odpowiedzieć pytaniem: a tak ogólnie pytasz, czy tylko dzisiaj? I tego rodzaju odpowiedź poniekąd ma pewien związek z czymś, co w teatrze i w improwizacji nazywa się yes and, czyli tak oraz. Czyli w zasadzie chodzi o pociągnięcie dalej żartu, który ktoś rzucił. Nie negowanie go, nie wycofywanie się z niego, tylko iście dalej w niego. W środowisku podrywaczy, w kontekście podrywu, nazywa się to agree and amplify, czyli zgódź się i wzmocnij. Czyli nie tylko jakby przyznajesz rację temu, co dziewczyna sugeruje, że to jest już któreś twoje podejście wyrwania kogoś na dany tekst, ale wręcz Ciągniesz ten żart dalej. A dlaczego w tym kontekście to ma sens? No właśnie, i tu mamy zasadniczą różnicę pomiędzy kimś, kto jest pewny siebie i nie wstydzi się swojej seksualności, a tym tak zwanym miłym chłopakiem, który niestety się boi przyznać, że chciałby uprawiać seks z kobietami. Dlatego ten miły chłopak nie idzie dalej w ten żart, tylko wycofuje się. Chroni swoje własne ego. No właśnie, porozmawiajmy na chwilę o tym miłym chłopaku. Miły chłopak, jak już wspomniałem wcześniej, jest to ktoś, kto wstydzi się swojej seksualności, wstydzi się swoich potrzeb i wyrażania ich, a przez to też nie zaspokaja ich w stopniu odpowiednim. Albo zaspokaja, ale w sztuczny, nienaturalny sposób. Miły chłopak bardzo, bardzo nie chciałby się komukolwiek naprzykrzać czy narzucać ze swoimi potrzebami. I to jest piękne, naprawdę, tylko że sęk w tym, że miły chłopak stawia potrzeby czyjeś ponad swoje własne. Miły chłopak nie potrafi zawalczyć o swoje. Niewykluczone, że miły chłopak ma niskie poczucie własnej wartości, przez co uważa, że więcej mu się w życiu nie należy. I przez to też o te więcej w życiu nie walczy. Będzie dążył do zaspokojenia swoich potrzeb po najniższej możliwej linii oporu, nie naprzykrzając się nikomu po drodze i przez to na przykład potrzeby seksualne będzie zaspokajał wyłącznie przy pomocy masturbacji do pornografii, którą z łatwością dzisiaj znajdzie w internecie. A że uzależnia się przy okazji od jednego z najsilniejszych źródeł dopaminy, to już nie wspomnę. Niestety nie na tym kończą się problemy. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten sam chłopak jednocześnie nie dba za bardzo o własną dietę, nie dba o to, by mieć wystarczająco dużo ruchu w ciągu dnia i prowadzi siedzący tryb życia. A w konsekwencji tego wszystkiego dzieje się w jego ciele coś bardzo, bardzo niedobrego. W tłuszczu znajdującym się w pasie brzusznym znajduje się enzym o nazwie aromataza. Do czego służy aromataza? Służy ona do przekształcania testosteronu w estradiol. No ale czym są te dwie rzeczy? Testosteron to jest hormon, który czyni osobę męską, a estradiol to żeński odpowiednik. Czyli praktycznie rzecz biorąc, aromataza przekształca mężczyznę w kobietę. <laughs> Oczywiście nie dosłownie, też musimy mieć estradiol w organizmie, bez niego byśmy umarli. Ale sęk w tym, że im więcej tłuszczu w pasie brzusznym, tym więcej aromatazy i tym więcej testosteronu jest przetworzony w estradiol. Więc jeżeli przyjmiemy złe nawyki żywieniowe, brak ruchu i częstą masturbację, która też wpływa negatywnie na testosteron, Otrzymujemy chłopaka, który w niskim stężeniu jest chłopakiem, a ma to bardzo duże konsekwencje w naszym codziennym życiu i w naszych poziomach energii, bo jeżeli nie masz testosteronu, to nie masz tego parcia, żeby robić rzeczy. W serii Człowieku naopowiadałem o tym, jak to świadome zarządzanie dopaminą jest istotne do tego, żeby mieć motywację do robienia rzeczy. Ale do robienia tych rzeczy takich, <laughs> nazwijmy typowo męskich, do tego jest potrzebny testosteron. I na podstawie wielu, wielu badań i analiz wiemy już, że dzisiejsi mężczyźni mają dużo niższe średnie poziomy testosteronu niż mężczyźni jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Przykłada się do tego na pewno fakt, że mamy siedzący tryb życia, szczególnie teraz, w czasach pandemii, kiedy wszyscy siedzą w domu i pewnie nawet pracują z domu. No i oczywiście cieszymy się wysoką dostępnością pysznego, kalorycznego jedzenia, którego spożywamy zbyt dużo. I w efekcie nie mamy już tak bardzo męskich mężczyzn, jak mieliśmy jeszcze nie tak dawno temu. A kolejną ważną informacją z dziedziny podrywania jest fakt, że dla zaistnienia tego attraction, tego pożądania pomiędzy kobietą a mężczyzną, musimy mieć do czynienia z czymś, co oni nazywają polarization. Polaryzacją, istnieniem dwóch bardzo silnych, przeciwnych, przyciągających się wzajemnie sił. I tutaj jest to męskość i żeńskość. I co ciekawe, funkcjonuje to nie tylko w związkach heteroseksualnych, bo nawet wśród homoseksualistów może być tak, że jeden mężczyzna jest bardziej męski, a drugi bardziej żeński i to oni będą się do siebie mocno przyciągać. <laughs> Zawsze jedna z dwóch osób musi być tą bardziej męską, decyzyjną i ta druga tą bardziej kochającą i opiekuńczą. To po prostu zwiększa prawdopodobieństwo sukcesu tej relacji, a na pewno wzmacnia ten początkowy magnetyzm. Bo jeżeli ty jako heteroseksualny facet spotkasz taką prawdziwie kobiecą kobietę, jeżeli ty nie będziesz wystarczająco męski, to dla niej możesz być co najwyżej koleżanką. Tak, koleżanką. Ty nie możesz być kolegą dla kobiety. Jest pewna zasadnicza różnica. Może kiedyś to wytłumaczę, jak ja to rozumiem. W każdym razie testosteron to nie jest coś tylko dla tych buców z siłowni, ale dla każdego faceta. Jeżeli odczuwasz na co dzień taki brak motywacji, energii, sił do robienia czegokolwiek, Testosteron to jest jedna z pierwszych rzeczy, jakie powinieneś sprawdzić. I dlatego ja nie będę was uczył podrywu, dopóki nie będę miał do czynienia z mężczyznami na poziomie biologicznym. I w związku z powyższym wykładam wam, jak na ławie, dokładnie co musicie sobie zbadać i gdzie możecie to zrobić. Zaznaczam, że badania, które ja zasugeruję, są odpłatne. Przeprowadza je się w odpowiednich laboratoriach, które mają swoje placówki w większości miast. Mają oni swoje strony internetowe, gdzie można normalnie założyć konto, wykupić te badania i następnie z papierkiem idziemy do punktu poboru krwi, gdzie ta krew jest pobierana i tego samego dnia, czy nawet czy co najdalej kilka dni później, mamy wyniki do sprawdzenia online. I to jest badanie, które moim zdaniem każdy facet powinien sobie co najmniej raz w życiu przeprowadzić. Rozpiszę Wam te szczegóły też w opisie pod filmikiem, ale teraz lecimy szybko według listy. Uwaga, co my tu mamy? Co musicie sobie zbadać? Mamy tak. Sumaryczny testosteron, czyli cała jakby ilość testosteronu płynąca w naszej krwi. Ilość wolnego testosteronu, a ściślej jakby jaki procent tego testosteronu, który w tobie płynie, jest wolny, jakby gotowy do właśnie używania jako to paliwo do działania. Następnie SHBG, czyli Sex Hormone Binding Globulin oraz albumina. Te dwie rzeczy, które wymieniłem przed chwilą, SHBG i albumina, to są właśnie rzeczy, które mogą zabierać ten dostępny ci testosteron, przez co zmniejsza się ta ilość wolnego testosteronu. Więc im więcej albuminy i SHBG, tym mniej wolnego testosteronu. Oczywiście naturalnie fajnie by było, gdybyś tego testosteronu ogólnie miał możliwie najwięcej, ale nawet jeżeli masz go bardzo dużo, ale tylko drobna jego ilość jest wolna, to nie będziesz czerpał korzyści, nie będziesz odczuwał tej ilości testosteronu w swoim organizmie, bo on będzie zajmowany przez te SHBG czy albuminę. Ja mam przed sobą akurat wyniki swoje z marca oraz października z zeszłego roku i mam tutaj rozpisane to, jakie w momencie robienia tych badań były jakby zdrowe rzekomo zakresy. Jak już sobie te badanie zrobicie i stwierdzicie, że pewne wyniki są dla was niepokojące, ja co prawda lekarzem nie jestem, ale możecie się do mnie odezwać i ze mną skonsultować. Ja wam powiem, co ja zrobiłem, żeby pewne wyniki polepszyć. Ale że polepszycie je oczywiście po pierwsze nie masturbując się ciągle, po drugie jedząc trochę lepiej i ruszając się, to powinno być oczywiste. I oto mamy, proszę Państwa, pierwszy krok, który czyni Cię lepszym człowiekiem i mężczyzną. Już wiesz, że żeby być bardziej męskim, mieć większe szanse i powodzenie u kobiet, musisz być Bardziej mężczyzną na poziomie biologicznym. Dowiedziałeś się teraz o tym, jaką rolę odgrywa testosteron w twoim poczuciu mocy na co dzień i chęci do robienia rzeczy. No i teraz możemy zacząć działać. Święcie wierzę w to, że każdy facet powinien co najmniej raz w życiu sobie takie badanie zrobić i że na pewno będzie to lepszy wydatek niż kolejna paczka przecenionych kabli z AliExpress czy kolejna gra do twojej półki na Steamie, której nie ruszysz, bo już masz tyle gier, że nie wiesz, w co ręce włożyć. Apeluję do wszystkich mężczyzn o badanie sobie testosteronu. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Więcej mniej.